Gdy twórcy reklamują film hasłem komedia tęczowo-narodowa, to aż się samo ciśnie na usta, ależ to będzie piękna katastrofa.
No ale prawda jest taka, że nie skreślaliśmy mimo wszystko tego filmu od początku, mimo że pierwsze zwiastuny, które się pojawiły, były no takie se, takie se.
Nie, absolutnie.
Ale jednocześnie wiedzieliśmy, że za scenariusz odpowiadają ludzie, którzy byli do tej pory odpowiedzialni między innymi za polskie The Office, w którym, jeżeli słuchaliście naszej opinii na ten temat, kilka żartów jednak nam siadło.
Tak, jak najbardziej. Ja prawdę mówiąc czekałem na ten Kryptonim Polska, bo liczyłem na to, że tam będzie coś więcej, że to jest jeden z tych przypadków, gdzie marketing nas zwyczajnie oszukał i po prostu pokazali nam te niby to najbardziej heheszkowe momenty z filmu, a jednak faktycznie fabuła będzie gdzieś angażująca i być może faktycznie będzie trafiać w takie czułe punkty, powiedzmy.
No, ale z drugiej strony właśnie te reklamy wskazywały, że trochę to należy do paździerzowersum.
A mówiłem ci, że wrócą? Nie, nie! Polska walcząca!
I żeby było jasne, ja w tej recenzji nie będę nikogo odwodzić od pójścia do kina. Od razu mówię wam, że jeżeli żarty, które były w zwiastunach czy w tych fragmentach, które pokazano do tej pory, rozbawiły was, to idźcie do kina, bawcie się dobrze. Naprawdę. A całą resztę zapraszam do słuchania recenzji.
Przed premierą tego filmu zapowiadano, że będzie to taka historia Romea i Julii, to znaczy dwóch postaci z zupełnie różnych bajek, które się w sobie zakochują.
I wychodzi na to, że chyba naszym głównym bohaterem jest tutaj grany przez Macieja Musiałowskiego Staszek?
Tak. Stanisław.
Stanisław. No nie bardzo wie, co w swoim życiu teraz robić, ponieważ po kontuzji nie może już dłużej grać w piłkę, tym się chyba miał zajmować w życiu.
Mhm.
I gdzieś pracuje tak półlegalnie u prywaciarza granego przez Cezarego Pazurę na trzy sceny. Także jeżeli po to mieliście iść do kina, no to powodzenia. I w związku z tym, że nie za bardzo ma jakieś konkretne zajęcie, to trochę przypadkiem wkręca się w młodzieżówkę narodową prowadzoną przez jego wujka czy kuzyna.
Tak, granego przez Borysa Szyca. A po drugiej stronie barykady mamy młodą dziewczynę o imieniu Pola, która dosłownie na samym początku filmu nakrywa swojego faceta na zdradzie, wyprowadza się od niego, jeszcze straciła pracę tam tydzień wcześniej bodaj i wraca do Białegostoku, czyli w swoje rodzinne strony.
I większość tego filmu będzie się rozgrywała w Białymstoku z krótkimi wycieczkami do Warszawy.
I to jest w teorii główny zarys fabularny, ale ten film jest tak naprawdę trzema różnymi filmami, które gdzieś tam się krzyżują, miksują i...
I teoretycznie do siebie przystają, ale w praktyce nic z tego nie wynika.
ale też nie do końca. Tak, bo raz mamy tę historię miłości, dwa mamy starcie ideologiczne czy też światopoglądowe tej takiej bardzo mocno podzielonej Polski, ale też mamy wątek o tej grupce narodowców, którzy mają plany, jak oswobodzić Polskę.
No całkiem fajna impreza, fajnie, że się wszyscy zebrali.
I prawdę mówiąc, zaskoczył mnie balans w tej historii.
Ta!
Brak balansu chyba.
Właśnie o to mi chodzi, to znaczy byłem przekonany, że pomiędzy tymi wszystkimi gagami, sketchami i tak dalej znajdzie się przestrzeń na to, żeby przemycić tam jakąś konkretną myśl, żeby pozostawić nas po seansie z jakąś myślą.
No i znowu, w teorii ta przestrzeń się znajduje. Problem w tym, że jest za każdym razem zarżnięta i zmiażdżona po prostu jakąś strasznie słabą puentą, która ma być żartem, a jest żenadą. I tego mi jest strasznie szkoda, bo ja wiem, że to na papierze mogło dużo lepiej wyglądać i mogło mieć znacznie większe ambicje niż to, co my w tym filmie oglądamy ostatecznie.
Mhm. Tak, bo otrzymujemy tak naprawdę paradę żartów z brodą.
No jeżeli korzystaliście z polskiego internetu w ciągu ostatnich pięciu, dziesięciu lat, to znaczy chodzi mi o polskie strony, gdzie znajdują się różne memy i tak dalej, i tak dalej, no to
Sprzeciwiamy się ideologii gender, L P T B.
Pokemony.
Harry Potter.
Papież Franciszek.
ja mam wątpliwość, czy jest tutaj jakiś oryginalny żart.
Mało tego, czy jest jakieś świeże spojrzenie na to wszystko, co oglądamy? Bo tego mi chyba najbardziej brakuje. Wspomniałaś o tym, że są tutaj ciekawe pomysły, ja się z tym jak najbardziej zgadzam, bo uważam, że są tutaj takie zalążki.
Tak.
Jakiś taki punkt, od którego możemy wyjść i mogą się dziać rzeczy spektakularne, ale gdzieś to się po drodze za każdym razem gubi, niezależnie od tego, o jakim motywie mówimy. I każda tak naprawdę scena, która ma być kluczowa dla tej opowieści, dla tej historii, dla rozwoju tej historii, moim zdaniem jest położona. Wypada nienaturalnie, mało wiarygodnie, brakuje tym wszystkim scenom jakiejś podbudowy wcześniejszej, rzeczy dzieją się nagle.
Za dużo tutaj jest takiej prostej beki, za mało jakiejś intrygującej treści po prostu.
Mhm.
I w ogóle uważam, że największym problemem tego filmu jest to, że twórcy za każdym razem praktycznie sięgają po ten najniżej wiszący owoc. Najłatwiejsze, najbardziej oczywiste rozwiązanie. Mamy na przykład ciekawy motyw, tak bez spoilerów oczywiście, tego, że ma przyjechać włoski neofaszysta.
To jest akurat bardzo ciekawy wątek z początku.
I to wydaje się ciekawe, i to jak zostają odwrócone role wydaje się ciekawe, ale ostatecznie i tak służy tylko temu, żeby były kolejne dwa żarty, tak?
Być puentą żartu. Tak.
I jest tutaj taki jeden motyw, że ta dziewczyna ogólnie też jest dosyć pogubiona w życiu i nie wie, o czym chce napisać magisterkę.
O tak, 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 tak.
No i nagle wpada na trop tej y, młodzieżówki narodowej, dosłownie w jednej scenie, kiedy jest w bibliotece. W następnej scenie już znajduje ich siedzibę i idzie do nich przeprowadzać z nimi wywiad.
Tak, do, na poddasze do księdza.
I to jest koniec. Ten temat nie wraca aż do finału filmu, kiedy ona broni tę magisterkę. Ale ona się niczego nie dowiedziała podczas tego spotkania. To śledztwo nie jest kontynuowane w żaden sposób. Ona nie próbuje się przedrzeć jakby w szeregi tych narodowców.
No nie, bo ta scena była wyłącznie po to, żeby postać grana przez Macieja Musiałowskiego musiała tutaj w tym momencie zacząć kombinować, jak się ukryć przed tym, żeby ona nie poznała jego tożsamości, więc zakłada tą kominiarkę i udaje, że ma inne imię niż faktycznie ma. I ta scena jest wyłącznie po to. Jest potraktowana jako kolejny żart, a to mogłaby być jedna z tych scen, które gdzieś tam łączą nam te y, dwa światy, te dwa różne wątki powiedzmy i zaczynają się gdzieś tam płynnie mieszać, wynikać z siebie nawzajem,
I wracając na chwilę do tego zaburzonego balansu, to też mam poczucie, że trochę ten film się wykłada na tym, co powinno być jego najsilniejszą stroną. Śmiech. Jest bardzo potężną bronią tak naprawdę, jeżeli chodzi o wyśmiewanie rzeczy strasznych. A tutaj w sumie śmieję się z paru idiotów po jednej i po drugiej stronie.
których oglądamy przez jakieś osiemdziesiąt procent seansu.
I którzy tak naprawdę nie są żadną sensowną reprezentacją, bo w rzeczywistości i tak
Dochodzi do większych absurdów niejednokrotnie.
tak.
I jasne, nawet ta grupka narodowców, jakkolwiek przeoranym żartem by nie była, to jednak ma takie momenty, w których widzimy tam zalążek czegoś ciekawego, czegoś interesującego. Na przykład postać grana przez Karola Bernackiego, który jest tutaj takim polskim Dolphem Lundgrenem, moim zdaniem miała olbrzymi potencjał komediowy, który często jest wykorzystywany w odpowiedni sposób, a potem twórcy dają jej troszeczkę więcej do zagrania, większą nieco rolę w tej całej historii i tam moim zdaniem ponownie brakuje tego momentu, który będzie budować tę postać w tym konkretnym kierunku.
W ogóle brakuje jakiegokolwiek napięcia, jakiegokolwiek suspensu, jakiegokolwiek niedopowiedzenia w tej części filmu, która tego potrzebuje.
Rozwoju. Tak.
Ale muszę przyznać, że tak czy siak postać Mario to był jeden z tych jaśniejszych momentów w filmie.
Tak samo Szyc radzi sobie jak najbardziej dobrze w tej roli.
Szyc jako po prostu destylat z Bąkiewicza. No, chwilami
Mówmy raczej, będzie ku chwale na kwartale. Jedziemy.
I o to właśnie chodzi, że ci aktorzy mocno się starają, wyciągają coś z tych postaci. I być może to nie zawsze wychodzi, bo tu i tam przydałby się jakiś dodatkowy dubel, żeby coś jeszcze gdzieś tam podkręcić.
to jest bardzo dziwne.
Szczególnie na początku filmu to było takie bardzo mocno ewidentne, że tutaj brakuje jakiejś takiej pewności w rzucaniu tych dialogów. Natomiast moim zdaniem wszystko rozbija się tutaj o realizację. I to zarówno pod kątem reżyserskim, jeżeli chodzi o prowadzenie aktorów i to, na czym skupiać się ma ta historia w pierwszej kolejności, ale także pod kątem montażowym. Bo ten film nie ma żadnego konkretnego tempa, żadnego konkretnego rytmu, a to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o budowanie komedii. Wiele rzeczy nie działa z tego względu, że albo scena jest ucięta za szybko i żart nie wybrzmiewa, od razu przeskakujemy gdzie indziej, albo jest z jakiegoś powodu pozostawiona przestrzeń na to, że bohaterowie idą, chrumkają, w sumie nic się nie dzieje. Nie ma tutaj właśnie dlatego tego rytmu.
Też jest ten problem, że ten film trochę tak znowu nie może się zdecydować, czy on ma być w pewnym sensie komedią romantyczną, bo jednak chodzi o tę dwójkę ludzi, czy tak naprawdę to jest taką Komedią gangsterską niby?
Tak. No, trochę jak jakiś czas surferów albo chłopaki nie płaczą.
Bo tak jest budowana ta część dotycząca tej grupy narodowców, nie?
Mhm. Tak.
Jak taka gangsterska komedyjka polska.
I w formie takiej gangsterskiej komedyjki polskiej to spokojnie mógłby być jakiś sitcom, jakiś dwudziestominutowy serial z odcinkami.
Niech za każdym razem mają jakiś inny plan, bo w tym filmie też tak jest, że oni tam mają cztery pięć różnych planów, które biorą w łeb.
Tak. Ja trochę bałem się tego filmu pod tym kątem, że on będzie mnie tam gdzieś dźgał, tak właśnie tak ideologicznie, światopoglądowo, że niektóre rzeczy mogą być niewygodne. A ja jestem zły na ten film, ale z zupełnie innych powodów. To znaczy, być może dlatego, ale uważam, że on po prostu miał dużo większy potencjał niż to, co dostaliśmy.
Może dlatego, że tego nie robi. Oj tak, to jest kino zmarnowanego potencjału według mnie.
Na maksa.
Tak naprawdę okazuje się, że to nie jest zbyt wiele poza kilkoma skeczami rodem z S N L połączonych niby wątkiem romantycznym. Dla mnie to jest za mało, żeby to było trafne i wiarygodne i w jakikolwiek sposób kontrowersyjne, radykalne, bo tak trochę też był ten film reklamowany.
Tak, że kontrowersja przyciągnie ludzi do kin, no bo z jednej strony i z drugiej będą ludzie wkurzeni.
A ten film próbuje wbijać takie szpilki, które już dawno zostały wbite.
Tak, to jest takie wyważanie drzwi obrotowych.
I tak, i to niczego nie zmieni. Jakby jak żyjesz w Polsce, to wszystko to już gdzieś widziałeś. Ale przyznaję, że były tam ze dwa, trzy momenty, w których miałam takie hi, hi, hi. I jednym z nich był bardzo krótki moment, kiedy Szyc zaczyna tańczyć.
No tak, tak, tak. Kiedy Szyc zaczyna tańczyć, kiedy Bernacki udaje geja. E, chociaż też do pewnego momentu, bo tutaj jest taki problem o jeden żart za daleko niejednokrotnie.
Chociaż też do pewnego momentu tylko.
Uważam też, że Musiałowski sobie radzi, ta aktorka, która gra Polę, też jest super, tylko w pewnym momencie znowu znika z ekranu i zn- znowu pozostajemy trochę z niczym.
Znaczy, dla mnie to um, ktoś ją zapomniał napisać, bo <laughs> to też miało chyba działać tak na takich opozycjach, takiej polaryzacji, że to mają być skrajne środowiska, a ta dziewczyna też nie robi nic takiego ultralewackiego, nie?
Mhm. No nie, jej lewackość ogranicza się do tego, że chodzi na te marsze, na parady równości i ma kilka transparentów na kartonach w domu. I w sumie to tyle.
No najbardziej lewacką rzeczą z nią związaną jest typ, który udaje lewaka, żeby załatwić sobie kolejne laski do łóżka, no bo inaczej o nim nie potrafię powiedzieć, bo to jest po prostu dokładnie ten sam typ kretyna, co po prawej stronie, tylko mówi innymi słowami.
Tak.
I właściwie on jest chyba jedyną postacią Antoni. Ja nie wiem, jak on ma w tym filmie na imię i nie obchodzi mnie to.
Mhm. Antoni.
On jest jedyną postacią po tej właśnie lewej stronie, z której...
Przy której można to potraktować jako, powiedzmy, jakąś krytykę czy jakąś bekę z tej lewej strony, no.
Tak.
I tak samo mam problem trochę z tym, że postać Musiałowskiego to jest tam trochę w tej grupie tak totalnie z przypadku. To nie jest tak, że on jakoś wyznaje te wartości, że faktycznie chce e, walczyć o to, o co cała grupa walczy.
No i to też trochę podkreśla to, że no jak chłopak nie ma co ze sobą zrobić, to pójdzie tam, gdzie go akceptują, tak?
To jest zagubione, no.
Macie dla nas tylko pogardę, kurwa pouczenia i żeńszeń.
Jaki kurwa żeńszeń?
Takie na pół gwizdka to wszystko jest. Takie ani to to specjalnie zabawne, ani specjalnie angażujące, ani też...
Ani mądre.
Ani też nie smaga naszego intelektu w jakikolwiek sposób, bo absolutnie nie. Takie bardziej ewentualnie do obejrzenia na V O D, myślę, że na kino po prostu szkoda czasu.
Jeżeli coś was wybitnie w tym filmie rozbawiło, to dawajcie znać w komentarzach po prostu co. Bo ja jestem bardzo ciekawa. Poczucie humoru to jest dla mnie fascynująca rzecz.
Mhm, jak najbardziej. Więc słuchajcie, tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w następnych.